Dzisiaj będziemy grywać nowych użytkowników w Windows 11. Na samym początku otwórzmy komputer. Powolutku. Suńmy tą rzecz, odpalamy. Dobra, musimy zaczekać trochę. Co mi tutaj przeszkadza? Dobra. Mamy konto moje. Musimy na początku przyłączyć się w Luczka. Dobra, logujemy się. Zapraszamy. I zobaczcie, jaką on ma w ogóle tapetę. Teraz będzie konto Pimpyka. Dobra, logujemy się na konto Pimpka. Teraz będzie konto Wojana. I wygląda właśnie w taki oto sposób. Coś mi tutaj nie pasuje. Stworzenia realistyczne Wojanowice wraz z realistycznym Wojanem. Bo tyle Wojanów to za mało. I w tym momencie musimy odpalić drugiego użytkownika, czyli PCX. I nie ma żadnej animacji. I jak widzicie, tak on w ogóle wygląda. Teraz będzie drugi użytkownik, teraz znaczy będzie ostatni użytkownik, czyli oczywiście Palion. Śpiewa swoje piosenki. I to będzie emit z zielonych piosenek. Następny tło pulpitu to jest oczywiście zielone 2, ale co robi Microsoft Edge? W takim razie będzie ostatni użytkownik, czyli moje konto Microsoft. Tylko co tu robi ty głupie okno? Lepiej się zabij.
No ej! W takim razie to w ogóle nie zadziała. Lepiej zostawcie suba i Minecrafta, a ja już się przełączam na mojego pimpka. No to zostawcie suba i Minecrafta z powodu tego końca. Dobra, koniec tego filmu. Dobra. Coś mi nie kończy się. Muszę chyba zrobić coś mega mocniejszego. No dobra, koniec. Zostaw suba i Minecrafta.